W magazynie sportowym telewizji Lublin teraz o piłce nożnej. G K S Bogdanka w końcu wygrywa. Piłkarze z Łęcznej przełamali passę pięciu meczów bez zwycięstwa, ale lepszej okazji do tego być nie mogło, bo na Lubelszczyznę przyjechał ostatni w tabeli Dolcan Ząbki.
W tygodniu poprzedzającym spotkanie z Dolcanem w Łęcznej najwięcej mówiło się o możliwych zmianach na stanowisku trenera.
Posada trenera Jabłońskiego jest zagrożona, prawda to czy fałsz?
Prawda jest taka, że w każdym meczu musimy grać o zwycięstwo i takie, takie cele sobie stawiamy. Wiadomo, że drużyna się zgrywa. Nastąpiło trochę zmian i w samym klubie, i, i w drużynie, także to jest taki okres trudny, przejściowy. Niemniej nie zmienia to faktu z, z tego, że w każdym meczu musimy grać o zwycięstwo. To nie jest tak, że posada trenera jest albo zagrożona, albo pewna. Po prostu w każdym meczu musimy grać o zwycięstwo.
Jeśli od zwycięstwa w tym spotkaniu mógł zależeć los trenera Jabłońskiego, to trzeba przyznać, że zawodnicy wystawili go na ciężką próbę. Przynajmniej w pierwszej połowie. Bogdanka była co prawda zespołem przeważającym, ale znów dała znać o sobie koszmarna nieskuteczność. Już w pierwszej akcji meczu Ricardinho przegrał z Rafałem Misztalem. Później niecelnie przymierzył Tomasz Nowak. Pierwszą połowę takim uderzeniem podsumował natomiast Adrian Paluchowski. Dolcan odpowiedział jedynie strzałem Tomasza Ciesielskiego, ale Jakub Wierzchowski w tej sytuacji spisał się bez zarzutu. Do przerwy w Łęcznej było więc dużo walki, ale mało emocji. Drugą połowę z wysokiego C rozpoczęli gospodarze. Duet Ricardinho-Nildo, choć z łatwością ogrywał obronę Dolcanu, to efekt znów był mizerny. Na szczęście po drugiej stronie boiska również było podobnie. W tej sytuacji Świerblewski zachował się jak nowicjusz. Wreszcie w sześćdziesiątej dziewiątej minucie koszmarny błąd Rafała Misztala wykorzystał Tomáš Pešír, posyłając piłkę do pustej bramki.
Błąd bramkarza ewidentnie, a ja już miałem łatwą sytuację, pustą bramku praktycznie i strzelam bramkę.
Czasami takie sytuacje też można sknocić.
To jest prawda, miałem też dużo takich sytuacji, że mi brakowało na przykład jeden krok do tej piłki, a dzisiaj się udało tak, jak się udało.
Uskrzydleni gospodarze w końcówce zaatakowali jeszcze odważniej, ale dopiero jedna z ostatnich akcji spotkania przyniosła im drugą bramkę. Strzelcem jeden z najlepszych na boisku, Ricardinho.
Primeiramente, boa noite, boa tarde aí, né?
Jestem bardzo szczęśliwy, że udało mi się zdobyć dziś bramkę.
Pô, foi um gol brasileiro, pô. Tô muito feliz de fazer o gol e ajudar a equipe do G K S Bogdanka a sair vitoriosa hoje.
Mam nadzieję, że moja gra w jakiś sposób pomaga całej drużynie.
Czasem trzeba było się posilić faulem, czasem, czasem cwaniactwem może trochę, ale mówię, to ważny jest, jest, jest cały zespół, myślę, że cały zespół się zagrał dobrze. Yy, napastnicy strzelili bramki, yy, mówię, pomoc też, też fajnie do piłki rozdzielała. Byliśmy zespołem, myślę, lepszym i zasłużenie wygraliśmy, mamy fajne, fajną, fajny wolną niedzielę.
No i jeszcze długi majowy weekend. G K S Bogdanka pokonała Dolcan Ząbki dwa do zera.
A oto komplet wyników i tabela pierwszej ligi piłkarskiej. Ruch Radzionków wygrywa z liderem L K S-em Łódź jeden do zera. Zwycięstwa Sandecji, Podbeskidzia i Warty Poznań. Górnik Polkowice przegrał z Odrą Wodzisław, a na dole tabeli G K P Gorzów z K S O jeden do dwóch. Gorzowianie po tym meczu ogłosili, że wycofują się z rozgrywek. Remisy w Kluczborku, a także Stróżach i tabela pierwszej ligi piłkarskiej. W tabeli Podbeskidzie o jeden punkt wyprzedza L K S Łódź, na trzecim miejscu Flota Świnoujście, G K S Bogdanka na ósmej pozycji, a tabelę zamykają Odra, Kolejarz K S O i Dolcan Ząbki. A na koniec magazynu sportowego tradycyjnie nasz hit tygodnia. W nim wypowiedź bramkarza Dolcanu Ząbki Rafała Misztala. Choć ponosi on winę za utratę pierwszej bramki w meczu z G K S Bogdanka, to nie bał się stanąć przed kamerą i w dosadnych słowach ocenił swoją postawę, no brawa głównie za odwagę.
No i co, co tu mogę powiedzieć, no mój fatalny błąd, kurde, zaważył tutaj o wyniku spotkania, bo przy zero zero wypuszczam prostą piłkę z rąk, no i strzelają do pustej. No jest mi wstyd i przykro mi, że spierdzieliłem cały wysiłek kolegów.
W uzupełnieniu wypada dodać, że bramkarz Dolcanu wcale nie był najgorszym piłkarzem na boisku, a takie wpadki zdarzają się wszakże każdemu. My życzymy Państwu, by ten długi weekend upływał bez wpadek, udanego długiego weekendu i do zobaczenia.